dziewięćdziesiąt pięć dostał.
Brawo! Jak ty to zrobiłaś? Leży.
Dobra.
Marzenka, jak ty kasujesz tych gości!
<laughs>
Dawaj, dawaj do kosza szybko. Ale to była głupota z mojej strony.
No bardzo.
Brawo! Jeden cios! Jeden cios! Brawo! Dawaj, dawaj! Po... Halo, halo, witam bardzo serdecznie, ja jestem hajtv i po prawej stronie znajduje się moja dziewczyna Marzena, siemanko.
Hejka.
Słuchajcie, jeżeli w tym momencie zostawicie łapki w górę i suba na kanale, to jesteście bezpieczni. Nie zaatakuje was żaden wirus. Jeżeli tego nie zrobicie, ciężko będzie, bardzo, bardzo ciężko będzie. Słuchajcie, w opisie macie giveawaya, który organizuję wraz z Marzeną na dziesięć tysięcy V-Bucksów. Trzeba zasubskrybować mój kanał, kanał Marzenki, zostawić obserwacje na naszych Instagramach i bierzecie udział w giveawayu na dziesięć tysięcy V-Bucksów. Jest to giveaway dziesięciodniowy. Warto w- brać udział w tym właśnie naszym konkursiku, bo mi się wydaje, że mało osób będzie brało, więc duża szansa na wygranie. Dodatkowo z poprzedniego odcinka wygrywa giveawaya na tysiąc V-Bucksów osoba, która wyświetla się na ekranie. Gratulacje. Dzisiaj możecie znowu zgarnąć tysiąc V-Bucksów. Jedyne tylko co musicie zrobić, to sta- standardowo łapka w górę, sub na kanale, dzwoneczek, w komentarzu napiszcie Marzena, jesteś piękna, przypinam każdemu serduszko i pamiętajcie, losujemy z komentarzy, więc jeżeli nie dasz komentarza, nie będę mógł, yy, nie będę mógł cię po prostu wylosować. Także my już nie przedłużamy, Marzenka, lecimy z odcinkiem. Let's go! Dobra, jesteśmy w busie bojowym, lecimy na ulubioną miejscówkę Marzenki, czyli lecimy na agencję. Także let's go.
Ja, mhm.
Dobra, Marzenka, skupiamy się i robimy zarąbistą gierkę. Yy, pokonujemy, no miażdżymy. Wyskakuj.
Mam stresa, ale mam poślad. Mm.
Dawaj, Mariz, lecimy. Widzowie mi zwrócili uwagę, żebym nie mówił do ciebie, żebym, no,
Tak, wiem, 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 widziałam, czytałam komentarze.
żebym nie mówił do ciebie Marzenka, tylko Mariz. M
No tak, no bo ludzie mnie nie znają jako Maria, nie wiedzą, jak ja mam na imię, oni mówią do mnie Maria czasami.
Maryja.
Widzę, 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 nie, nikt do mnie nie strzela. Idź do ciebie.
No, możesz do mnie podbić. Gościa mam. Leży. U mnie gościu leży. Jak tam u ciebie? Mam dla ciebie bandaże.
U mnie też gościu leży.
Pokonałaś? Brawo, brawo.
Tak. Dobra, leży.
Pięknie. Kraków. Stamtąd.
Nie.
No i będą kampili w krzakach. Uważaj, uważaj.
Nie, nie z krzaków.
Z krzaków.
To ja nawet nie mam czym do nich strzelić.
Yy, piję potkę jedną. No masakra jest, oni będą kampili w krzakach.
dziewięćdziesiąt pięć dostał.
Brawo! Jak ty to zrobiłaś?
Ze snajperki.
Ja pierdzielę.
Dolny... Damian, wal tutaj w dół.
Ja już nie mam ammo do minigana. Oni kampią.
Kurde, nie trafiłam. Ruszył się.
Leży.
dziewięćdziesiąt pięć.
To jest na hita, Marzenka. Leży. Brawo! Ej, ty jesteś snajper koza! Ja pierdzielę.
Nie, teraz z minigana go dojechałam jak coś.
Pięknie, kurwa, ale ty walisz te snajperki, Marzenka, przez krzaki. Kolejni, kolejni, Marzenka.
Ale musisz mi oznaczyć gdzie, Damian, no bo wiesz, że ja nigdy nie widzę.
Po głowie. Tutaj.
To, to czekaj, to ja może wezmę tą snajperkę z powrotem. Dobra, to uznajmy, że to mi jest niepotrzebne.
Ma snajperkę na dole.
O kurde.
Po głowie, ale kolejni podbijają, uważaj. Jeden powalony. Już ci pomagam. Dawaj go, do...
Dobra, drugi leży.
pięknie! Pięknie, Marzenka! U mnie, na mnie, na mnie jest chłop jeden. Podnoszą się, nie?
Nie widzę, Damiano, przepraszam.
Po głowie. Nie ma kevlaru. Leży u mnie.
Właśnie widzę. O Jezu, jaka beznadziejna broń.
Weź go, nie, nie, nie dobijaj go, nie dobijaj go.
Przeszukuję, przeszukuję, przeszukuję. I wychodzi, wychodzi, wychodzi!
Leży, leży. Brawo, Marzenka, ej, my jesteśmy zarąbiści! Kurde, ale mamy duo.
Przepraszam, jesteś pewny, że szukasz tego do partnera?
No i ja już znalazłem duo partnera.
Schował się gdzieś.
Do kosza wszedł. Leży. Dawaj, dawaj do kosza szybko. Ale to była głupota z mojej strony.
No, bardzo głupota. Ale pokażę ci, gdzie jest typek, bo go wzięłam.
Dobra, leży. Wow! Ale to było głupie.
No, bardzo.
Czemu ja za nim poleciałem?
Damian, bo ja wyszłam do kosza.
No dobra, dobra, to do, do mnie wskoczysz. Jest okej.
Dobra, ja nic więcej nie potrzebuję. Ja mam wszystko to, co ja chcę, chyba.
No ja też, ja też mam wszystko. Chodź, wracamy do śmietnika, Marzena.
No okej, no bo tu nic nie ten...
No. Ja potrzebuję tylko dużej potki, ale już nie mamy, nie?
Nie, ja też...
Nie masz dużej.
Nie, mam tylko sześć małych.
No ja też właśnie tylko małe mam. Tutaj jest jakiś lucik. Drewna chłop nie miał.
No tak, no ale ja już mam wszystkiego.
O, jest drewno.
Ja już mam wszystkiego na maksa. Nie chcesz tych?
Yy, czego? Granatów nie mam, nie mam, nie mam slota.
Rakiety. No. No właśnie, ja też nie mam.
Ja jestem ciekawy, gdzie tutaj można ulepszyć broń. Ale to nieważne.
Nie wiem, to ci nie pomogę. Akurat w tym ci...
Snajper gdzieś.
A wiesz, że są trzy ten? Wiesz, że są trzy dla helikopterów miejscówki?
No wiem, wiem, wiem.
Nie dwie, tylko trzy.
Mhm.
Ja bym się przebrała za tego, za robota.
Nie no, proszę cię, please. Jak chcesz, to się przebieraj.
No dobra.
Masz takiego ładnego skina i ty chcesz się przebierać. Chodź, e, tam, tam się biją, tam się biją.
Co robimy? Czekaj, bo nie wiem. Aha, tam się... Dobra, podjeżdżamy ich. Jesteś tego pewny, jak to jest poza strefą?
Nie no, to jest w strefie. L- ucieka gość launchpadem jeden. dwadzieścia dwa. Schował się za drzewem. Nie leci. dwadzieścia dwa. Możemy go podbić, on jest sam, Marzenka, chodź. Launchpada rozstawiłem.
Czekaj.
Było...
Leci drugi do niego.
Ta.
Dobra, lecę do ciebie, pomóc ci. Leży.
Brawo, porobił!
Pokażę ci, gdzie jest typek.
Mam go, mam go, leży.
Dobra.
Marzenka, jak ty kasujesz tych gości!
<laughs> Zestresowałam się.
Kolejni, kolejni, Marzena.
Nie wiem, a dobra, widzę.
Po głowie, biało.
Mm.
Na hita jest. Musimy tam Marzenka podbijać. Bo gości, gości jest tam na hita.
Czekaj, bo wy, wy, wyjrzy zaraz. No wyjrzyj, wyjrzyj.
Chodź, chodź, chodź.
Dwóch ich, ich tam jest. Tu jest dwóch, siedzi.
E, masz snajperkę odpaloną?
Tak.
Jesteś gotowa? Przyceluj sobie dobrze w gościa.
Tak. Ja nie wiem, jak się celuje. Dobra. Kur...
Po prostu podbijajmy do nich. Albo ty tam siedź i, i strzelaj z daleka z minigana, czy tam z czegokolwiek tylko chcesz, kochanie. Znaczy Mariz, przepraszam.
Czekaj, bo nie widzę typków.
Leżę. Robisz to, Marzena.
Nie, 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 teraz się stresuję. Nie wiem, gdzie oni są w ogóle.
Yy, leczą się. Dawaj, robisz to. Bra- brawo. Uważaj, bo yy, ścianę sobie postaw, po, post brawo. Brawo, biało ma. Minigun, minigun. Brawo. Brawo, zabuduj się, ścianę postaw. Brawo, jeden cios, jeden cios. Brawo!
Nie!
Dawaj, dawaj, podnoś moją kartę, lecz się. Uważaj, prawo, prawa strona.
Nie wiem skąd.
Tutaj, nie, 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 nie. Marzenka, postaw ścianę. Ulecz, za, zabuduj się i ulecz się potką. S, s, y, ścianę, ścianę.
Czek. Kur...
Kurde, dwadzieścia siedem H P.